Jak Pan Jezus uciszył burzę na morzu? Dlaczego rozmnożył chleb? Dlaczego w święto ofiarowania Pańskiego święcimy gromnicę? Czy codzienne życie świętej rodziny było usłane różami? Poznaj wybrane wydarzenia z życia Pana Jezusa i Matki Bożej, napisane specjalnie dla dzieci. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje książeczkę Wiktorii Hessel-Zaleskiej zatytułowaną Opowiadania religijne. Książka i audiobook dostępne w księgarni na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Młodzi Przyjaciele Jezusa. Historia Wicia de Fontgalland. Zaprasza Wanda Kieszkowska. W tydzień po imieninach obchodzonych uroczyście i wesoło w jedenastą rocznicę Chrztu Świętego, Wiciu zachorował nagle w nocy, przywołując mamę. Dziecko dusiło się. Zarządzono natychmiastowy ratunek. Wszyscy mieli nadzieję, wszyscy ufali, że choroba minie, że Wituś wyzdrowieje. Ofiarowano go ponownie Najświętszej Pannie. Klasztory, księża, rodzina, przyjaciele, znajomi i koledzy błagali Boga i Matkę Bożą o zachowanie jego przy życiu. Jeden tylko Wicio wiedział od razu od pierwszego dnia choroby, że wszystkie te zabiegi są stracone, że starania najznakomitszych doktorów ani modły wznoszone do Boga nie odniosą pożądanego skutku. Dlatego też, skoro uspokoiły się nieco cierpienia, korzystając z chwili, gdy ojciec poszukiwał doktorów, Wicio przywołuje matkę blisko do siebie, obejmuje ją mocno ramionami, gdyż chce jej powierzyć swoją tajemnicę, która jej tyle bólu i cierpienia sprawi.
Mamusiu,
Mówi Wicio.
ja umrę, Najświętsza Panna przyjdzie mnie zabrać. Kiedy miałem siedem lat i przystępowałem do pierwszej Komunii Świętej, mały Jezus powiedział mi, że zabierze mnie prędko, że umrę młodo. On nie pytał mnie o moje zdanie, powiedział mi tylko: mój mały Wiciu, nie będziesz księdzem, uczynię z ciebie anioła. A ja odpowiedziałem mu: tak.
Palące łzy mamy spadły na twarz dziecka.
Mamusiu, nie płacz.
Powiedział spokojnie, po czym ciągnął dalej.
Czy pamiętasz, jak pewnego dnia w lipcu, podczas naszego pobytu w Lourdes, powróciłem z groty i siadając do stołu, powiedziałem, rozkładając serwetkę: Najświętsza Panna powiedziała mi sekret. Odpowiedziałaś mi wtedy: powiedz mi go prędko, kochanie. Ach nie, mamusiu, sekrety są przeznaczone dla dwóch osób, a nie trzech. Nie opowiada się ich. Otóż powtórzę ci teraz sekret Przenajświętszej Panny. Powiedziała mi ona: mój drogi, kochany mały Wiciu, przyjdę prędko cię zabrać. Przyjdę pewnej soboty, by wziąć cię z ramion twojej mamusi i unieść prosto do nieba. Mamusiu, cierpiałem przedtem na myśl, że umrę młody, a najbardziej, że porzucę ciebie, Marka, tatusia. Lecz ponieważ dobry Bóg pragnie mnie dla siebie, to pozwalam się zabrać.
Leżąc chory przez sześć tygodni, toczył Wicio z matką długie rozmowy, zwierzając się jej, odkrywając przed nią całe swe serce. Tłumaczył jej teraz, dlaczego nie uczył się tak dobrze, jak to powinien był czynić. Dlaczego zajmował się czym innym podczas lekcji, nie uważając na słowa nauczyciela. Pan Jezus i jego mamusia powiedzieli mu, że umrze młodo. Obiecali mu, że będzie aniołem w niebie. Myślał więc, że nie ma obowiązku uczenia się, jeśli i tak, i tak nie będzie zdawał egzaminów. A miał tyle ważniejszych spraw do rozwiązania i rozstrzygnięcia. Wicio przyznał się, że cierpiał bardzo, gdy matka gniewała się lub czyniła mu wyrzuty, stawiając Marka, który uczył się bardzo dobrze, za przykład. Myślał, że kocha go mniej za to, że zraził ją do siebie i bolało go to niezmiernie. Lecz teraz, kiedy matka jest przy nim stale, kiedy go nie opuszcza, śledząc z niezmierną miłością każde jego drgnienie, jest szczęśliwy, bo czuje, że nie przestała go kochać.
Podczas choroby swej osiągnął Wicio najwyższą doskonałość. Zrozumiał przede wszystkim, że zaniedbując nauki w kolegium, popełnił błąd, za który powinien odpokutować, a zrozumiawszy to, przyjął od razu wszystkie bóle i cierpienia jako zadośćuczynienie za grzechy. Nikt z odwiedzających go nie widział nigdy Wicia wytrąconego z zupełnego spokoju i poddania się woli Bożej. Doktorzy byli pełni podziwu dla jego dobroci i cierpliwości. Służba szepcze po cichu, że pan Wit stał się zbyt dobry podczas swej choroby. A przecież to dziecko, które przez całe życie nie znało innych cierpień prócz bólu zębów, męczyło się teraz i cierpiało straszliwie. Jeżeli wyrwie mu się czasem, jakby mimo woli jęk bólu, zostaje wnet złagodzony i zaćmiony słowami pełnymi głębokiej pokory i poddania.
Och, wolałbym, żeby mnie zęby bolały, niż cierpieć tak bardzo.
Wołał pewnego dnia.
Jezus cierpiał tylko trzy godziny na krzyżu, a ja cierpię już oto trzy tygodnie w moim łóżku. Najdroższy Jezu, ofiaruję Ci się cierpieć tak długo, jak tylko zechcesz. Widzisz, jak bardzo Cię kocham. Módl się za mnie, mamusiu. Módl się za Twojego małego Witusia, który tak cierpi. Biedny Wituś, biedna mamusia Witusia.
Podczas choroby odkryła się cała głębia duszy dziecka, jego niezrównana słodycz, dobroć i subtelność uczuć. Wszystkie słowa, jakie wyrzekł ten cudowny chłopiec, odznaczają się niezwykłą głębią, mądrością i prawdą. Czując, że zbliża się śmierć, odmawiał Wicio wciąż w dzień i w nocy Zdrowaś Maryja, prosząc swą mamusię z nieba, by modliła się za niego, bo oto zbliża się godzina śmierci.
Bóg kazał cierpieć mi długie tygodnie, by zmazać moje lenistwo, bo chce, żebym poszedł prosto do nieba i nie przechodząc przez czyściec.
Całą swą miłość i czułość zwraca ku temu, by uspokoić mamę, która zajmuje w jego sercu pierwsze miejsce po Chrystusie i Najświętszej Panience. Zapewnia ją, że czuje się zupełnie szczęśliwy, skoro wie przecież, że prosto z jej kochających objęć przejdzie w ramiona Mamusi Niebieskiej, która jest lepsza niż wszystkie mamusie ziemskie razem wzięte.
Tłumaczy jej, że byłoby znacznie gorzej, gdyby padł na polu bitwy podczas nowej wojny, jaka nastąpi z Niemcami, wzywając jej na próżno, konając samotny w pustą, ciemną noc wśród gradu kul. A tak umrze w jej ramionach, bo Najświętsza Panna kocha go tak bardzo, że stąpi sama po niego na ziemię, by unieść go w niebo. Na pytanie matki, jak sobie wyobraża to niebo, o którym tyle mówi, odpowiedział te mądre słowa.
Ależ ja go sobie nie wyobrażam wcale. Dla mnie niebo to Pan Jezus.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Wandy Kieszkowskiej. Boży chłopczyna, Wicio de Fontgalland. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.